Siemaneczko. Dzisiaj przygotowywujemy Ankę do sezonu. Pojechałem po nią tam do znajomego, wyprowadziłem ją. W sumie to nie takie proste było ją wyprowadzić, bo jak się okazało w zeszłym sezonie, no to już ta opona nie domagała, rozerwało ją na boku. Wprowadziliśmy, zostało do teraz, tak? Pojechałem kapeć oczywiście. No i co, nową oponę trzeba było kupić. Koszt opony i dętki to, jak dobrze kojarzę, coś koło 400, 450 chyba, czy 550, coś takiego. Mniejsza z tym, już tam nie przywiązuję uwagi jakiejś tam specjalnej do tego. Teraz dalej. Tutaj trzeba będzie naprostować to koło trochę, bo po zeszłym sezonie się skrzywiło. Jest dosyć spora tutaj luka. Ja wiem, że tutaj da się wyciągnąć jeszcze na tych śrubach, wyregulować tą blachę, ale w jednym miejscu jest taka przerwa, a w innym miejscu te koło już idzie po blasze, nie? Czyli trzeba to po prostu naciągnąć, naprostować jakoś, nie wiem jeszcze jak, nie wiem, czy będę rozcinał i po prostu w tym miejscu zmniejszał ten obwód troszkę i ściągał to do środka. Kurczę, nie wiem. Pomyślę jeszcze, jak to zrobić. No tutaj widać ewidentnie, nie, że jest wydarte, że tam trze o coś. A o co trze dokładniej, to tam trze o tą blachę chyba pod spodem, nie? Jak o tą właśnie tutaj, o tą blachę tutaj, o. O tą blachę tutaj napierdziela sobie trze. No i coś tam jest nie tak. O, pasek trzeba będzie wymienić, bo jest pęknięty. No, trzeba będzie go zmienić. No i co? I poza tym trzeba będzie ją uruchomić na jakieś tam 10 minutek, żeby sobie z 10 minut popracowała. Popracuję sobie z 10 minut, no i wtedy weźmiemy termometr laserowy i pomierzymy temperatury na rolkach, na łożyskach. Zobaczymy, które jest wadliwe. No i żeby wymienić od razu na początku sezonu i będzie święty spokój później do końca. Tutaj, tak jak widać, kosz jest opuszczony. Trzeba będzie go oczywiście podnieść do góry. Tutaj zapiąć na T. I co więcej z rzeczy ciekawych? No i więcej z rzeczy ciekawych przy tym kombajnie na chwilę obecną to tyle, nie? Mówię, tutaj wezmę sobie ten pasek, poluzuję. Tutaj spuszczę go, zluzuję koło, to wtedy będę mógł sobie bez ciągnika operować, obracać tym kołem, jak będę chciał. Także o, dokręca się. Nie w tą stronę, panie kierowniku.
No i poszło. I po krzyku. Teraz tylko młoteczkiem trzeba puknąć, żeby spadło to w dół. Fajna sprawa. Bez żadnego jakiegoś tam wysiłku. Zakładamy tylko, kręcimy. Kręcimy, naciskamy. Jedzie samo. Oczywiście jakieś tam z wielkiej mocy, jeśli chodzi o dokręcanie, to tutaj nie ma co oczekiwać, nie? Bo jeszcze jakieś paprochy są, śmieci. Zazwyczaj jest to tak, że tylko omieciemy go, oczyścimy co z grubsza na zimę, wydmuchamy powietrzem, no i to tak zostaje, nie? Bo nie chcemy tutaj wody jakoś nalewać specjalnie, żeby to rdzewiało. Zobaczcie, jaki metal jest użyty na Ance. W zeszłym roku zostawione. No i tak naprawdę wody nie widziało i rdzy tego wszystkiego to jest tyle, co kot napłakał. Praktycznie też można powiedzieć, że nie ma, nie? Tutaj to wygląda, jak ona by no, dosłownie wczoraj wyszła z ziemi, nie? Także druga opona też będzie do wymiany, się kwalifikowała w którymś momencie. Jest pęknięta. Także trzeba będzie ją zmienić. Dodatkowo tu jeszcze na bokach już zaczyna pękać też, nie? Widać, na pewno widać. Także może ten sezon przeciągniemy, może nie. Zobaczymy. Ale to na pewno trzeba będzie to zrobić, nie? Na pewno to trzeba będzie wykonać. Także tak. No i mówię, no co tu więcej wam z rzeczy ciekawych przy tym kombajnie powiedzieć? Chyba tyle. Rzeczy ciekawych bardziej i mniej. Dobra, zeszło do samego końca. Tu już nic bardzo więcej się nie da zrobić. A jakbyśmy to koło przesunęli tutaj na tym, od czego to jest śruba? A nie, to tylko od osłony jest, to nie. Bo myślałem, że może da się tą rolkę przesunąć. Ale jej się nie da. No nic, ma ktoś jakiś pomysł, jak to wyprostować? Zanim to będę rozcinał, o tutaj ładnie widać, jak tutaj drże. Mówię, ten kosz niestety jest trochę pokrzywiony i wygląda jak wygląda, tak? Nic tutaj za bardzo nie poradzimy. Trzeba to jakoś połatać. Nowy kosz chyba coś koło 3000. Wcześniej po starych cenach, a teraz po tych nowych to diabeł wie, ile to by kosztowało. Pewnie z 6. To za tyle to ja drugą ankę kupię. Bez sensu. Także tak. Co tu jeszcze, co tu jeszcze, co tu jeszcze? No chyba tyle. Na razie na tym koszu tutaj się skupię, bo tutaj był największy problem w zeszłym sezonie, bo te ziemniaki tam rąbało. Wiadomo, te gumki tutaj trzeba powymieniać, nie?
Wszystko jest. Tutaj taka krateczka, żeby ziemniaki nie wypadały, bo tutaj często gęsto dzieje się tak, że te ziemniaki tam z góry jak spadają, jak ten kosz jest opuszczony do samego, no nie do samego dołu, tylko jak jest niżej opuszczony, to one nie trafiają tutaj w to i wypadają poza kombajn i leży właśnie wtedy gęsto dużo tych ziemniaków tutaj w tej linii i już widać, że to jest po przejechaniu koła, nie? Właśnie teraz ten kosz mnie jeszcze denerwuje mocno. No widać jak to jest nierówno, jak tam góra odstaje, jak dół odstaje, nie? Jest po prostu porażka. Albo ta blacha jest do dupy wygięta, co też jest bardzo prawdopodobne, albo nie wiem. No ta poprzednia blacha to już była mocno złochana, tak? Już mocno powycierana była, że nic tutaj wiele się nie dało zrobić. No i trzeba z tą blachą walczyć. No coś wywalczymy, coś zrobimy. Albo ją po prostu tutaj ją nadciąć z jednej strony, z drugiej strony, tu ją wyprzeć i dopchnąć ją, ten łuk jej zmienić kąt. Bo tutaj to prawie by, jakbym odepchnął to jeszcze trochę, to prawie by i było. Prawie by i było, tylko że tu jest za duża dziura. To ona tak jakby była źle wygięta. No, bez kitu. Tu ją natnę. Tu. W dwóch miejscach i ją wygnę. I to będzie chyba najlepszy motyw. I najprostszy zarazem. No i tam wtedy tą górę trzeba do góry będzie podnieść. Troszkę, bo tam też jest, że tak powiem, luźno. To trzeba będzie ją dać do góry. I myślę, że to powinno pomóc. No spróbuję. Dobra. Biorę się do roboty, pokażę Wam później, jak to wyszło. Nie wiem, pewnie w następnym filmie będziemy się nad tym rozwodzić. Jak to zrobiłem, jak to wygląda. Dobra. Strzałka. Akcja prostowanie kosza przy użyciu pasa. Tutaj tą blachę już, jak mówiłem, tak zrobiłem. Tutaj w dwóch miejscach przeciąłem, podniosłem ją do góry, bo ona za mało wyprofilowana była, za słabo była wygięta i poprawiłem ją. Teraz tutaj naciągnąłem kosz trochę, bo ten był w tą stronę za bardzo dolegał, więc trzeba było go pasem w tą stronę. Oczywiście co? Arbos zaczepiony do prostowania. Także nie wszystko tylko młotkiem i przecinakiem da się naprawić. Niektóre rzeczy naprawić wystarczy użyć pasa właśnie tak naciągając. Oczywiście metal będzie chciał wrócić, tak? Bo to nie jest teraz, to nie jest tej jakości metal, który teraz robią, tak? Że to jest tam z gównolitu, tylko no, konkretny towar tutaj jest. Dawno, dawno, x lat temu zrobione. 80 chyba 8?
Albo 89 rok, już nie pamiętam dokładnie, 89 chyba. Także on na pewno będzie chciał wrócić, dlatego trzeba będzie młoteczkiem go tutaj postukać, popukać trochę, odprężyć go, tak, żeby nam został w tym momencie, w którym chcemy. To jest właśnie ten moment, który tutaj za bardzo dolegał do tej blachy. Tutaj z tej strony mamy element, tutaj chyba gdzieś pod spodem jest. O, no już pod spód weszedł. Pod spodem jest element, który również tamten znowu za bardzo odstaje od blachy, tak? Czyli trzeba będzie go dogiąć, czyli trzeba będzie go zapiąć na tą stronę i go tutaj, nie wiem, o coś pas złapać i go dociągnąć, nie? Tutaj opuściłem górkę palcową, bo tam było mi wygodniej do tych śrub, a to tylko dwie śrubki do popuszczenia. Także grzechoteczką raz, dwa bzyknąłem, odkręciłem i chwila, moment. No i co? I powolutku, powolutku to leci. Ale teraz aktualnie wezmę się za czyszczenie opryskiwacza, za czyszczenie tych filtrów, bo tutaj w tych filtrach dokładnego tutaj się już nazbierało trochę syfu, widać na pewno, nie? Że jest, nie? Tutaj ten ciemniejszy kolor to już jakiś tam brud. W tym tutaj chyba nie ma. Nie, w tym bardzo nie ma. Ten jest w miarę ok. I tutaj ten na środkowym też będzie w miarę ok pewnie. A nie, też się nazbierało już, o, też widać. No i tutaj troszkę, o, od tej strony widać, na dole jest, nie? Na dole tego browarku troszkę się uzbierało, ale tutaj w tym jest najwięcej, nie? Więc po prostu trzeba będzie wziąć, odkręcić wodą to wszystko przemyć, wyczyścić elegancko. I co? I tyle, tak? Z rzeczy takich ważniejszych. Tamten duży filtr też go sobie odkręcę, wyczyszczę. No i co? Brać się do roboty dalej, nie? Zaraz puścimy, zobaczymy, jak to wygląda. Na pewno strzeli. To już dłuższy czas jest. Już z 15 minut na pewno parę razy stukane, pukane. Także powinno być dobrze. Zobaczymy. Jedną ręką to trochę ciężko operować, a już nie chce mi się kamery na głowę zakładać, opaski brać. Ustawiać tego wszystkiego. Sorry, jak coś tam drży, coś, nie? Mówię, jedną ręką ciężko, czasami sobie trzeba drugą pomóc. O. No i już się poprawiło. O, odeszło już trochę. Teraz niżej trzeba się zapiąć tutaj w tym miejscu. Albo ten element tutaj. Nie, tu zdecydowanie niżej się trzeba zapiąć. Pasem. O, tu go zapniemy teraz. O, tu w to miejsce. Bo był chyba zapięty tu wyżej? Nie, w to samo był zapięty. No. No i tutaj tabelka cała. Albo tą belkę odciąć po prostu i ją przyspawać na drugi raz. O, tutaj też tabelka pierdzieli sprawę. A może tu będzie musiało młotka dostać? Cofniemy na tamtą stronę, z tamtej strony będzie lepszy zamach. I tutaj dziabnę go młotkiem.
Zobaczymy, czy stary sposób naszych dziadków, czyli bez młota to nie robota, czy pomoże, czy nie. Który to był? To był ten. Tak, to był ten. Dobra, zaraz zobaczę. Pierdzielnę mu tutaj ze dwa razy, może trzy młotem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Do później.